Więc chciałam pokazać, jak tutaj są dostarczane paczki. Ogólnie czasami dzwonią dzwonkiem. Do they always ring the bell or not always?
No.
Yeah, so.
UPS is nice to ring the bell.
Okej, więc niektórzy dzwonią dzwonkiem i po prostu zostawiają paczkę przed domem, a niektórzy po prostu przyjeżdżają, zostawiają paczkę i sobie jadą. I trzeba sprawdzać drzwi, otwierać drzwi czasami, żeby zobaczyć, czy w ogóle jakaś paczka jest. Więc tak to wygląda, że sobie tutaj taka wielka paczka leży przed drzwiami. Czy czasami sorry. Do the packages get stolen sometimes?
We haven't had any, but it can.
It can, yeah, that's what I've heard, that people steal off the porches.
Porch pirates.
Porch pirates. That's crazy.
Porch pirates.
<laughs> Hejo, dzisiaj idziemy do sklepów takich z ubraniami, zobaczyć, jak one się prezentują, bo ja tutaj w ogóle nie znam żadnych sklepów, więc wszystko jest dla mnie nowe. Zobaczymy, jak się tutaj mają rozmiary. Czy znajdę rozmiary dla siebie, bo wydaje mi się, że tutaj wszystko jest większe niż w Polsce. Tell me which stores we're gonna see.
Going to Lands' End first.
So the first one is Lands' End. So generally everything is more expensive than in Poland, of course. But you can get some deals like $14 for a t-shirt or a long sleeve shirt. These pants like this, they cost $17, $18. And of course we have sale over there, so probably cheaper stuff. But yeah, these are the prices, more or less. Of course you can get cheaper stuff at like Target or something, but it's also not as good quality. So
We're gonna check out a store called Talbot's.
Gdzie jest nazwa?
Do góry. <laughs>
Oh. So this is a store that's a little more expensive. Yes, let's see. Something. <gasps> Oh my goodness. Yeah, this is a not maybe not for us right now.
Przepiękne.
Aw, it's my style.
Ile?
<laughs>
Myślisz?
50.
190.
Oh. 19.
19, przepraszam.
90.
Ale
It says extra 50% off Marksans.
extra, extra. Oh, So maybe it's 60.
Extra.
This is nice.
So it's 50% off. Well, that's not too bad. Like, it's still more expensive than usual, but
Can you try it on?
Do it, do it. I like this kind of dress. But I don't know. No, this is not your size. Because it's also folded.
10.
What's your waist?
I don't know. I don't know anything.
Sweet.
Okej, byliśmy w tym sklepie i nie jest w sumie dla nas słabo, słabo, bardzo drogo i
Słabo. No i dziwny styl.
Tak, dziwny styl, taki, no taki niezbyt nowoczesny. Więc no. Teraz idziemy do Ulta Beauty. Yeah, tak. I to jest taki sklep w stylu Rossmann, coś takiego?
Kosmetyczny.
Kosmetyczny.
Perfumy.
Ale jest trochę droższy niż na przykład CVS. Okej, więc let's go! O, to jest chyba bardziej w stylu Sephory, a nie Rossmanna. <laughs> Czyli troszkę droższe rzeczy. Ale zobaczmy. So this is what I got for Christmas from Christina. And I'm getting a new color. Więc Ulta bardzo fajny sklep. W następnym sklepie, który się nazywa tak? Saks? Is it called Saks?
Saks Off Fifth.
Aha, Saks Off Fifth.
Off
Wygląda tak. I to chyba są różne marki. Do they carry different Different brands?
Brands.
Czyli to jest coś takiego jak Peek and Cloppenburg, że są różne marki, troszkę taniej. Mają też buty, tylko te buty wyglądają trochę nieuporządkowane za bardzo. So we just got some Chinese food. Steven said that Chinese food is like the kebab of Europe. Like if they want to eat something quickly and cheap, they would go to a Chinese restaurant. So we got some food. We will show it at home. Jedna rzecz, którą chciałam zauważyć, to to, że flagi amerykańskie są wszędzie. Na domach, przy restauracjach, oczywiście w Parkach.
Parku.
Tak, więc no non stop można tą flagę gdzieś zobaczyć, więc to jest taka ciekawostka. Okej, i jeszcze jako dodatek do chińskiego jedzenia dostaje się fortune cookies. What's it say?
It says, if you don't have time to live your life now, when do you?
Ah. Oh no, oh no.
Oh no, no, no.
Tak wygląda poczta, jak przyjeżdża takim samochodzikiem i wrzuca w skrzynkę. O, i taka ciekawostka to to, że te samochody mają kierownicę po prawej stronie, tak żeby można było łatwiej dosięgnąć skrzynkę. A, i coś wrzuciła i jedzie. Let's go check the mail. O, jest minus 10 stopni dzisiaj, ale idziemy w piżamach. Czekaj, poczekaj, ja chcę pokazać. Nie, nie trzeba mieć kluczyka? You don't have to have a key?
Nope.
Ale zimno.